Przeglądzie systemów operacyjnych Windows Vista i zajmiemy się nowościami w tym oto systemie. I na początek trzeba zwrócić uwagę na sam ekran logowania. Jest to całkowicie nowy sposób logowania oraz wyświetlania użytkowników i innych takich pomniejszych rzeczy. Wszyscy użytkownicy mają wyrównany mniej więcej w takim oto poziomie, zwłaszcza z własną ikonką, <clears throat> z własną ikonką użytkownika. Te wszystkie takie, co są zaznaczone w obróbce, są to konta administratorskie lub te, które żeśmy ostatnio używali. <clears throat> Natomiast na dole mamy ustawienia dostępu, możemy sobie zmienić klawiaturę. Tutaj mamy także nazwę systemu, która się pojawia, w zależności od jakiej mamy wersję, to będzie po prostu zmienione, są Ultimate, czy Home Premium i tak dalej. I tutaj mamy standardowo klasyczne zamknięcie oraz z opcjami zamykania. Również zmieniło się tutaj wyświetlanie sposobu właśnie tych napisów, czy dany komputer, w którym czynność robi w tej oto chwili. Tak mniej więcej wygląda, to nie jest zmienione tło w żadnym tutaj z wersji właśnie systemu Windows Vista. Windows siedem oraz Windows osiem również posiadają takie podobne właśnie styl logowania, też po prostu ze zmienionym schematem. Plus do tego trzeba dodać, że, że Windows osiem będzie miał całkowicie inny trochę motyw już logowania do systemu. Kolejną nowością, jaką warto wspomnieć, jest styl wyszukiwania w systemie Windows Vista. Wyszukiwać możemy na kilka sposobów w systemie z zastosowaniem nowej technologii Windows Search. Po pierwsze możemy sobie w menu Start wyszukać daną frazę lub dany program. I tutaj w tym miejscu nam program po prostu wyszuka daną właśnie tutaj nazwę, na przykład wpisując Notepad możemy po prostu znaleźć sobie nasz właśnie notatnik. Mamy także pogrupowane na programy i tak dalej, wpisując tym oto właśnie odnośnik. Od razu sobie otworzymy właśnie nasz notatnik. Kolejną z wyszukiwań, sposobem wyszukiwania jest poprzez eksplorator Windows. Tutaj w każdym folderze oraz miejscu możemy sobie wyszukać w tym oto właśnie prawym górnym rogu daną frazę w naszym systemie. Jest to bardzo proste, wystarczy wejść w jakiś folder, w którym mamy jakieś tysiące plików, które sami sobie nie możemy znaleźć. Zaraz Wam tutaj pokażę na przykładzie system trzydzieści dwa. I wpisując daną frazę, czy nawet sam, e, samo rozszerzenie poprzez gwiazdkę kropka, możemy sobie znaleźć nasze pliki. Wpisując shell, znajdziemy wszystkie pliki nazywające się właśnie z tą nazwą, razem z folderem i z typem rozszerzenia. Tutaj widać mamy kilka plików. Jeżeli byśmy włączyli sobie indeksowanie, będzie to trochę powoli trwało, jednak dla tych, którzy nie używają tak zwykle tej funkcji szukania, jest to całkowicie zbędne i można to wyłączyć.
Kolejną istotną rzeczą jest nowe zabezpieczenia, nowe dodane programy niektóre. Przede wszystkim Centrum Zabezpieczeń, które zostało praktycznie takie same z systemu Windows X P, zostało nieco ulepszone graficznie oraz, oraz poprzez interfejs. Wchodząc w menadżer, menadżer sterowania, to ja już mówię, panel sterowania, możemy poprzez zaporę systemu Windows lub poprzez Centrum Zabezpieczeń skonfigurować właśnie sobie naszą, nasze zabezpieczenia systemu. Została także wprowadzona nowa opcja U A C, tak zwany User Account Control, w którym program Vista pyta się nas po prostu na temat jakichś działań administracyjnych, w przypadku po prostu działań hakerskich lub po prostu nieżądanych przez tutaj jest właśnie kontrola konta użytkownika. Ja to mam wyłączone z racji tego, że jest to bardzo uporczywe dla tych, którzy wiedzą, jak się zachowywać z komputerem, jak go poprawnie użytkować, będą tego potrzebowali. Reszta jest praktycznie niezmieniona. Trzeba także zmienić, że mamy również Windows Defender, jest to ochrona przed oprogramowaniem szpiegującymi oraz oprogramowaniem dodanym standardowo przez Microsoft. Oczywiście ten program jeszcze w żaden sposób, przynajmniej w moim um, użytkowaniu komputera na systemie Windows Vista oraz Windows siedem nie znalazł ani jednego programu zainfekowanego. Oprócz tego mamy także dodaną nową, zaawansowaną opcję właśnie w przypadku Windows Firewall, czyli naszej zapory, gdzie możemy sobie skonfigurować właśnie zaawansowane ustawienia, gdzie po prostu wejście oraz wyjście programu, możemy sobie sobie kiedy ma być uruchomiony, tak dalej, tak dalej. Tutaj właśnie zaraz w tym miejscu Wam pokażę, jak to wygląda. W takim tutaj oknie mamy właśnie ustawienia. Jest to zakładka M M C, podobna właśnie bardzo z systemu Windows Server dwa tysiące osiem i mamy po prostu sobie utworzenie reguł właśnie zapory przychodzącej, wychodzącej. Możemy sobie skonfigurować właśnie dostęp do internetu oraz dostęp do sieci przez różne programy. Tutaj właśnie w tym miejscu można sobie wszystko skonfigurować, możemy sobie przefiltrować. Tutaj właśnie mamy grupę oraz nazwę, mamy, jeżeli mamy zieloną strzałeczkę, to znaczy, że jest po prostu odblokowane i można program właśnie, czy jakaś usługa może się łączyć z internetem, czy po prostu siecią zewnętrzną. Kolejną ważną rzeczą, e, która całkowicie diametralnie się zmieniła w systemie Windows Vista, jest sam interfejs. E, Samą zmianą jest sam pulpit, gdzie mamy nową tapetę w systemie Windows Vista, tak samo jak było w przypadku Windows X P i tak dalej. E, mamy także styl aero właśnie przezroczystości, mamy także flip trzy D, czyli przełączanie okien w trzy D, podgląd miniatur na pasku zadań. E, mamy także Windows Sidebar, czyli dodawanie sobie gadżetów e, do systemu, tutaj właśnie z prawej strony.
Windows Sidebar był już zaimplementowany we wczesnych wersjach Windowsa Longhorn, jednak nie został wprowadzony oficjalnie właśnie w system Windows X P. To wiadomo, Windows Longhorn to jest późniejsza wersja. A jednak także fajnie wyglądał jeszcze w tym stylu schemacie, co był Windowsa X P. Tutaj mamy właśnie różne dodatki do tego systemu, do tego, do tej wersji Windows Sidebara. Kolejną rzeczą jest całkiem zmienione menu Start. Teraz mamy tutaj posegregowane takie coś, że wszystkie programy nie otwierają nam się po prawej stronie, tylko mamy wszystko w jednym tutaj okienku. Została także oczywiście zmieniona grafika systemu, wszystko jest na bazie właśnie Windowsa Vista Longhorn Codename. Tutaj mamy tak standardowo jak system Windows X P, czyli internet, e-mail oraz szybkie uruchamiane właśnie nasze aplikacje, pogrupowane tutaj według dokumentów, według programów oraz narzędzi. Jeżeli chodzi w stosunku do systemu Windows siedem, mamy tutaj jeszcze pozostałości, czyli Quick Launch, czyli po prostu nasze szybkie uruchamianie, które również zobaczymy w systemie Windows siedem. Mamy także menu Start klasyczne, które również nie zobaczymy w systemie Windows siedem. Dlatego dla większości osób, przynajmniej dla mnie, jest to takie coś, że Windows Vista jeszcze jest po części systemu Windows X P, tylko po prostu ulepszonym o nowe funkcje. Tutaj zwróćcie uwagę, mamy właśnie klasyczne menu Start. I jeszcze na okazję Windows Flip trzy D, czyli po prostu przełączanie naszych okienek w trójwymiarze, tak to mniej więcej wygląda. Tak samo jest praktycznie w systemie Windows siedem. Kolejną rzeczą jest rozbudowana pomoc systemowa, którą możemy znaleźć w menu Start tutaj w tym miejscu, lub po prostu na przykład klikając tutaj sobie pomoc w górnym, w górnej części Windows Explorer. Tutaj także mamy dodatkowe niektóre informacje, na przykład pomożanie ulepszenia systemu Windows. Jest to po prostu takie właśnie udogodnienie dla niektórych. Tak wygląda pomoc i obsługa systemu. Zwróćcie uwagę, że jest tutaj całkowicie zmieniona. Możemy także pobierać pomoc online, czyli nie musimy mieć tego tej starej daty, tylko wszystko jest zaktualizowane. Dla tych, którzy pierwszy raz mają do czynienia z takim systemem właśnie nowym, bezproblemowo możemy znaleźć sobie pomocy na przykład z podstawowych informacji systemu, na przykład obsługę myszki i tak dalej. Jest to bardzo fajne względem do tego dla tych właśnie ludzi, którzy po prostu mają styczność pierwszy raz z komputerem, po prostu mają bardzo małe doświadczenie. Tutaj wszystko po prostu wyjaśnione, co możemy zrobić, i tak dalej, i tak dalej. Dlatego bardzo fajny motyw, w systemie Windowsa również to występuje, dlatego jeżeli chodzi o to, tutaj nie ma problemów jakichś. No i jeszcze jedną kolejną rzecz, która również została wprowadzona w systemie Windows siedem oraz Windows Vista, jest nowa przeglądarka Internet Explorer. W przypadku Windows Vista jest to Internet Explorer siedem. E, oczywiście tutaj nie chodzi już o samą przeglądarkę, tylko o to, co po prostu e, ta wersja siedem wprowadziła nowego e, w stosunku do starszych wersji, które na przykład Windows X P mamy Explorer sześć. E, przede wszystkim zakładki. W tym oto miejscu możemy sobie oglądać strony internetowe e, w kilku zakładkach naraz. E, po drugie mamy nieco zmieniony tutaj motyw e, wyświetlania oraz e, kilka unowocześnień, na przykład tryb chroniony, czyli po prostu chronienie naszych e, stron internetowych poprzez sprawdzanie przez, powiedzmy, firmę Microsoft. Jeżeli mamy kilka zakładek, możemy sobie je potem pogrupować. Podobne ma Google Home na przykład. E, tutaj możemy sobie także wyświetlić poprzez listę kart. No i jeżeli chodzi o takie właśnie takie zmiany widoczne w przeglądarce, e, to było mniej więcej na tyle. E, oczywiście teraz przeglądarka Internet Explorer dziewięć całkowicie została zmieniona. A Internet osiem jeszcze jest trochę podbudową tej wersji przeglądarki.